W piątek 28 maja 2010 roku pani B. wróciła po południu z pracy do domu. Weszła do kuchni i zanim jeszcze odłożyła ciężką torbę z zakupami, zakleła po łacińsku. Na stole leżały brudne miski po śniadaniu i kubku z wyschniętymi fusami od kawy i herbaty. Anita! Krzyknęła w głąb mieszkania. Ale zamiast córki w drzwiach kuchni pojawił się Łukasz, jej młodszy syn. Nie wróciła jeszcze, powiedział. Co ona sobie myśli, powiedziała pani B. A ty też nie lepszy, mógłbyś posprzątać, skoro jej nie ma. Od rana wszystko gnije na tym stole. No ale ja grałem, odparł Łukasz, wzruszając ramionami. Pani B. zamilkła, popatrzyła przez chwilę na syna i pokręciwszy głową westchnęła: zejdź mi z oczu. Łukasz z przyjemnością wykonał to polecenie i wrócił do grania. Coraz mniej mogę na nią liczyć, pomyślała pani B. Im starsza, tym mniej dojrzała. Za miesiąc skończy 18 lat, a zachowuje się coraz gorzej. Od nowego roku, od kiedy zaczęła spotykać się z tym Jonatanem, jest coraz bardziej pyskata, dostaje gorsze oceny w szkole. Generalnie zrobiła się jakaś taka mniej odpowiedzialna. Godziny mijały, a złość zamieniała się powoli w niepokój. Małżonek pani B. wrócił z pracy pod wieczór. Nie pokłóciłyście się rano? Zapytał, kiedy pani B. mu powiedziała, że Anita do tej pory nie wróciła ze szkoły. Ale pani B. niczego takiego sobie nie przypomina. Normalny poranek, było nawet miło. Anita żartowała i opowiadała, gdzie chce pojechać na wakacje. Obiecała też, że wróci dziś wcześniej i posprząta po śniadaniu. Trzeba było jej pozwolić brać komórkę do szkoły, powiedział małżonek. Ta, mądry Polak po szkodzie. Jak tylko wróci, pomstowała pani B., dam tej gówniarze szlaban na internet. I na wyjścia z koleżankami też, popamiętam je. Póki mieszka pod naszym dachem, ma się trzymać naszych zasad, nie będzie ogon kręcił psem. Zadzwoń może do Magdy, powiedział mąż. Przyjaźnią się od pierwszej klasy, może ona coś wie. Pani B. pokiwała głową i natychmiast sięgnęła za telefon. Ale Magda, nie, proszę pani, dzisiaj rano się widziały, a potem Anita sobie gdzieś poszła. Nie, nie mówiła gdzie, ani z kim. Tak, oczywiście, jak się odezwie, to dam znać. Bardzo jej przykro. Tak, podzwoni po koleżankach i popyta. To może zadzwoń do tego, jak mu tam, Jonatana, powiedział mąż. No tak, kto jak kto, ale jej chłopak powinien wiedzieć, gdzie ona jest. Tylko że nie ma do niego numeru telefonu. Ale może Magda ma. Pani B. znowu zadzwoniła do Magdy. Czy ma może numer do tego Jonatana, z którym się Anita spotyka? Ale Magda, że nie ma. Ale napisze do niego na GG. Tak, na gadu gadu. Ma go w kontaktach. Pani B. podziękowała i odłożyła telefon. Nerwowo chodziła po kuchni wokół aparatu. Po chwili Magda oddzwoniła.
Tak, pisała z Jonatanem, ale on też dzisiaj Anity nie widział. Tak, bardzo jej przykro. Tak, popyta jeszcze i się odezwie. Zapadł zmierzch, a Anita wciąż nie wracała. Nikt jej dzisiaj nie widział, nikt nie wiedział, gdzie mogła się podziać. 3 tygodnie później, w czwartek 17 czerwca 2010 roku, po południu pewna pani spacerowała ze swoim pieskiem w okolicach ulicy Grunwaldzkiej. To na północno-zachodnim krańcu Słupska, gdzie kiedyś była żwirownia, a dzisiaj nieopodal stoi aquapark. Kratery po wykopanym piasku nazywano piaskulą. Tutaj młodzież od dekad chadzała na wagary. I od dekad ich rodzice im tego zabraniali. Mówiło się, że grasują tam bandy zwyroli, porywają dzieci, a pracownicy żwirowni też je wyłapywały i oddawały w ręce policji. Generalnie niebezpieczne miejsce. Dzisiaj wokół piaskuli rozrosło się mnóstwo fabryk i magazynów, a kratery i wzgórza po żwirowni porosła trawa i chaszcze. Pies spacerującej tu pani biegał bez smyczy, nagle coś wyczuł w piaskuli i wbiegł na jedną z piaszczystych hałd. Pani zawołała za nim, ale kundel nie słuchał. Merdał tylko ogonem, węszył i kopał, podekscytowany. Kiedy pani wdrapała się wreszcie na nasyp i podeszła do pieska, dostrzegła damski, biały trampek wystający z ziemi. Wzdrygnęła się i złapała za serce. Najgorsze było jednak to, że w trampku wciąż była noga. Ta historia wydarzyła się naprawdę. Aby zachować jej spójność, brak niektórych faktów wypełniony został koniekturą i presumpcją. Ja nazywam się Tomasz Szczepański, a to jest Kronika Kryminalna. ToMasz Podcast oglądasz dzięki patronom na Patronite. Dołącz, jeśli chcesz być jego częścią. Dziękuję Wam serdecznie za wsparcie. Rozdział pierwszy. Zaginięcie. Nazajutrz po tym, jak Anita nie wróciła do domu, w lokalnej prasie pojawił się komunikat o jej zaginięciu. Nastolatka mieszka z rodziną w Słupsku. W piątek o godzinie 7:10 wyszła z mieszkania. Dziewczyna ma 170 cm wzrostu, jest szczupłą blondynką z długimi włosami. Znaków szczególnych brak. Gdy wyszła z domu, była ubrana w niebieskie dżinsy, jasną kurtkę w kratę i białe sportowe buty typu Adidas. Policja czeka na wszelkie informacje mogące przyczynić się do odnalezienia zaginionej. Telefon 112 997 lub osobiście w jednostkach policji.
Do poszukiwań zaginionej nastolatki włączył się także jej chłopak Jonatan. Kiedy przyszedł do państwa B, wyraził swój szczery żal, ale także ogromną nadzieję, a nawet pewność, że Anita niedługo się znajdzie. Może tylko chciała zobaczyć, jak to jest być na gigancie. Była przecież już prawie pełnoletnia. Jonatan miał wówczas jeszcze 16 lat. Dopiero w połowie lipca miał skończyć 17. Nie był też jakiś nieziemsko przystojny, ani zbyt błyskotliwy. Pani B zastanawiała się kilka razy, co takiego córka w nim widzi. Może jakiś charakter, pewną niezłomność, którą chłopak zdawał się emanować, bo od dnia zaginięcia Anity przychodził codziennie i aż do zmierzchu pomagał jej szukać. Rozklejał ulotki i chodził po ulicach Słupska, rozpytywał ludzi. Jonatan nie był stąd. Pochodził z Ustki, ale żeby każdego dnia nie marnować czasu na dojazdy do szkoły, rodzice wynajęli mu pokój. Mieszkał z dwiema studentkami w niewielkim mieszkaniu nieopodal wspomnianej Piaskuli. Jonatan szukał Anity w okolicach dworca kolejowego, po ogrodach działkowych, w parku nad Słupią. Czasami chodził z Łukaszem, bratem Anity. Łukasz pamięta, że Jonatan zadzwonił raz przy nim do Magdy i zapytał, czy jest może u niej Anita. Na pewno? Dopytywał się, bo my jej szukamy i martwimy się o nią. Jeśli się u ciebie ukrywa, powiedz nam, proszę. A pewnego innego razu zaczął się głośno zastanawiać, czy Anita nie ukrywa się może gdzieś w lesie. Ale po co? Zapytał Łukasz. Jonatan nie znał odpowiedzi na to pytanie i wzruszył ramionami. A może uciekła za granicę, powiedział. Po jakimś czasie na posterunek policji zostali wezwani rodzice Anity. Śledczy chciał rozmawiać zwłaszcza z ojcem. Pytał, czy to prawda, że Anita ostatnio gorzej się zachowuje i że ma gorsze oceny w szkole. Pan B. potwierdził. A czy to prawda, że był przez to na nią zły? Ojciec Anity potwierdził. I to oczywiście, że był zły, bo przecież zawsze tak dobrze się uczyła, a teraz groziło jej 5 pał na świadectwie, no każdy ojciec by się wkurzył. A czy to prawda, że używał wobec niej przemocy? Bił ją za złe oceny? Słucham? W życiu nie podniosłem na nią ręki. Pan B. był tymi pytaniami oburzony. Zaginęła mu przecież córka. Ale śledczy siedział spokojnie i patrzył na rozdrażnionego ojca wymownie. Niech się pan tak nie oburza. Szybko traci pan nerwy. Może córka miała dość i uciekła? Może się pana bała? To jedna z najczęstszych przyczyn ucieczek nastolatków. Pan B. zapewniał, że Anita nie uciekła z domu, nie miała powodów. Złe oceny nie były końcem świata i ona o tym dobrze wiedziała. Są normalną, kochającą się rodziną. Owszem, dochodziło do sprzeczek i kłótni jak wszędzie, ale nikt nikogo nigdy nie uderzył. W domu państwa B nikt nie używał przemocy ani fizycznej, ani werbalnej, czy psychologicznej.
Przesłuchujący go policjant nie był z takiej odpowiedzi zadowolony, zwłaszcza że i ojciec, i matka, a także znajomi Anity z klasy wykluczali samobójstwo czy też ucieczkę. To po prostu nie było w jej stylu. Nie była osobą, która popadałaby w melancholię czy smutek. Nie była też osobą, która działałaby spontanicznie, która wpadłaby na coś takiego jak ucieczka z domu. A zresztą nawet gdyby popełniła samobójstwo, to przecież do tej pory powinien ktoś znaleźć jej ciało. A przecież przeszukano koryto rzeki i inne miejsca, gdzie dziewczyna mogła chcieć się targnąć. Mimo zapewnień ojca i matki, że ktoś trzeci musi mieć jakiś związek ze zniknięciem Anity, w prasie pojawiła się wypowiedź rzecznika słupskiej policji Roberta Czerwińskiego. Rozmawialiśmy z koleżankami i kolegami z klasy, znajomymi i sąsiadami, mówił do dziennikarzy. Miała problemy szkolne i rodzinne. Dotychczas nie wróciła. Jej rodzina jest bardzo zaniepokojona nieobecnością. Kilka dni później dodawał, dostaliśmy informację o tym, że mogła wyjechać za granicę. Sprawdzamy taką wersję zdarzeń, jednak na razie nie udało się nam jej potwierdzić. Blisko 3 tygodnie policja próbowała ustalić, dokąd mogła uciec Anita, aż do rzeczonego czwartku, 17 czerwca, kiedy na nasypie na Piaskuli wspomniany pies wywęszył Anitę. Dopiero wtedy śledztwo skierowano na inne tory. Rozdział drugi. Zdrada. Nigdy nie mów kocham cię, jeśli tak naprawdę ci nie zależy. Nigdy nie mów o uczuciach, jeśli one naprawdę nie istnieją. Pisała Anita na swojej tablicy w social mediach. Od nowego roku spotykała się z Jonatanem, rok młodszym chłopakiem ze szkoły, z zespołu szkół agrotechnicznych w Słupsku, do którego oboje uczęszczali. Jonatan był od niej nie tylko młodszy, ale i wątlejszy, mniej bystry. O niej mówiono, że jest ładna, jego mało kto w ogóle kojarzył. A mimo wszystko musiał mieć w sobie to coś, że zainteresował ją sobą. Zresztą nie tylko ją. Magda była przyjaciółką Anity od pierwszej klasy technikum. Nie mieszkała w Słupsku i codziennie dojeżdżała z nieodległej wsi, w której mieszkała z matką, dwojgiem rodzeństwa i ojczymem. Jej życie nie było usłane różami, no chyba że ich kolczastymi łodygami. Swego ojca Magda w zasadzie nie znała, średnio go pamiętała, a matka nie pozwalała jej się z nim widywać. Magda nie była też królową intelektu. Trudno powiedzieć, z czym dobrze by sobie radziła, bo polska szkoła nie widzi potrzeby kształcenia praktycznego. Polskiej edukacji zależy na teorii, jak gdyby wszyscy byli intelektualistami. W tym systemie Magda ledwo co utrzymywała się na powierzchni, a w technikum było jeszcze gorzej niż w podstawówce. Po co komu na profilu agrobiznesowym dziady Mickiewicza albo data hołdu pruskiego?
Znała się na rolnictwie, miała pomysły, była przedsiębiorcza. Myślała, że taki kierunek jest napisany dosłownie pod nią, a to się okazuje, że to szkoła jak każda inna i tylko kilka przedmiotów ma dla niej jako taki sens. No ale kiedy jej matka się dowiedziała, a było to jakoś na początku maja 2010 roku, że jest zagrożona z kilku przedmiotów i może nie zdać do następnej klasy, wybuchła awantura. Magda, niewiele się zastanawiając, spakowała manatki i uciekła z domu. Zamieszkała u Jonatana na stacji. Studentki, które z nim mieszkały, nie bardzo się tym przejęły, bo one same czasem przenocowywały swoich kolegów. Jedyną osobą, która mogłaby mieć z tym jakiś problem, była Anita. No bo jej najlepsza psiapsi mieszka u jej faceta. Oboje zapewniali ją jednak, że to przecież tylko koleżeństwo. Ale przecież Anita wiedziała, że Magdzie się Jonatan podoba. Na tej imprezie, kiedy Anita i Jonatan się spiknęli, była też Magda. Próbowała go podrywać, smaliła do niego cholewki, ale to Anita wpadła mu w oko. Na początku nie była pewna, czy się on jej w ogóle podoba. Na pierwszy rzut oka był jakiś taki nijaki. Ale im dłużej z nim gadała, tym wydawał się jej ciekawszy. A po kilku tygodniach spotykania się z nim zaczęła nawet myśleć o wspólnej przyszłości. To on pierwszy powiedział jej, że ją kocha. Anita nie wiedziała wówczas, jak w ogóle zareagować. Czy nie było na to za wcześnie? Czy ona kocha jego? Na pewno go lubiła i zależało jej na nim, ale czy to była miłość? Nie odpowiedziała mu wtedy. Ale kiedy tylko złośliwe języki zaczęły w szkole szeptać i plotkować, że Magda podobno u Jonatana mieszka i że może ich coś łączyć, Anita poczuła zazdrość, pewnego rodzaju tęsknotę i pomyślała sobie tak, ja go chyba też kocham. A wtedy ni stąd, ni zowąd pytania od kolegów z klasy. A wy z Jonatanem zerwaliście? Nie, dlaczego pytasz? A nic, nic, bo mi ktoś tam mówił, że ich razem w autobusie widział. A no tak, tak, bo <laughs> mieszkają ze sobą. A, mieszkają razem? Tak, ale nie, że razem. Magda uciekła z domu i się zatrzymała u Jonatana, bo nie miała się gdzie podziać. No tak, no tak. A potem innym razem ktoś widział, że Jonatan i Magda przytulali się na przystanku. Ale to nic, pewnie zimno było. A jeszcze ktoś inny podobno się całowali. Anita, mówi jedna i druga koleżanka z klasy, ty siedzisz w domu nad książkami, a twój chłopak przyprawia ci rogi z przyjaciółką. Otwórz oczy. Nie no gdzie, przecież Jonatan by mi tego nie zrobił. Przecież Magda by mi tego nie zrobiła.
Na jednej z lekcji informatyki, gdzie komputery połączone były w jedną wewnętrzną sieć, ktoś napisał: Magda pieprzy się z Jonatanem. Wyświetliło się to na wszystkich monitorach. Przez klasę przeszła fala tłumionego, sardonicznego śmiechu. Magda spłonęła purpurą wstydu. Obok niej, przed tym samym komputerem, siedziała Anita. Ją zaczął palić płomień zawstydzenia, ale uśmiechnęła się zmieszana. Dajcie spokój, to nieprawda. Na monitorach pojawił się kolejny napis. Magda, ty kurwo. Magda zacisnęła zęby, a w oczach pojawiły się łzy. Jej dłonie zacisnęły się w piąstki, aż palce pobielały. Wtedy na monitorach wyświetliła się grafika. Zdjęcie ściągnięte z internetu. Kobieta klęczy przed mężczyzną. On stoi, wygina się do tyłu, jest zadowolony. Pod zdjęciem napis: Magda robi loda Jonatanowi. Fala śmiechu, która przechodziła przez klasę, jest teraz głośniejsza, spontaniczna, niestłumiona. Wściekła Magda ze łzami w oczach poderwała się z miejsca i wybiegła z klasy. Zdezorientowana nauczycielka spojrzała na monitory. No co wy robicie? Powiedziała. Tak nie wolno. Magda nie była powszechnie lubiana, ale kiedy zaczęto ją bombardować rzekomym romansem z Jonatanem, stała się persona non grata. Ale czy to jej wina, że się zakochała? Czy jej wina, że Jonatan to uczucie odwzajemnił? Czy jej wina, że zdradzał swoją dziewczynę? Mimo fali hejtu, jakbyśmy to dzisiaj nazwali, Magda czuła się prawie szczęśliwa. Zwłaszcza, że Anita wreszcie zerwała z Jonatanem. I tak, nie mam na to czasu, muszę się uczyć, bo za rok matura. Jak chcesz, to go sobie weź. Wreszcie Jonatan był tylko jej. A do tego Anita nie zerwała ich przyjaźni. Na przerwach siadała razem z nimi i próbowała zachować się normalnie, jak gdyby nigdy nic. A jednak Magda wyczuwała, że Anita jest wobec niej chłodniejsza, czasem wręcz sukowata. A do tego do Jonatana mówiła czasami tak, jakby on był jej. On natomiast spełniał każdą jej prośbę. Ty ją wciąż kochasz, zarzucała Magda Jonatanowi, a on, że nie, no jak? On teraz kocha tylko ją, Magdę, a Anicie już zapomniał. Wczoraj jeszcze byliście ze sobą, a teraz już zapomniałeś? A Jonatan, przecież od kilku tygodni już jestem z tobą. Ona nic dla mnie nie znaczy. Nie wiedziałem, jak zerwać, ale przecież wiesz, że od dawna byłem z tobą. No to udowodnij. <laughs> Jak mam to udowodnić? Zabij ją. Jonatan zaśmiał się nerwowo, ale Magda wydawała się być poważna. Usta jej nie zadrżały, powieka nie drgnęła. Kiedy? Zapytał niepewnie Jonatan. Jutro, powiedziała Magda. Był czwartek, 27 maja 2010 roku.
Rozdział 3. Zbrodnia. Sam zachodzę w głowę, dlaczego to zrobili i cholera po raz pierwszy nie znajduję motywu, choć pracuję już w swoim fachu 30 lat. Powiedział Gazecie Wyborczej prokurator Jacek Korycki, rzecznik prokuratury okręgowej w Słupsku. Jestem w stanie zrozumieć nawet Menela, który zabił kumpla, bo ten nierówno rozlewał denaturat. Ale w przypadku tych dzieciaków nic się kupy nie trzyma. Mówią, że Anita działała im na nerwy i to ma być motyw? 28 maja 2010 roku, godzina 7:10 rano. Anita powiedziała mamie, że zaraz wychodzi do szkoły. Ale jak to? Dziś masz przecież na 12:30. Z Magdą się spotykam, powiedziała Anita. Chcę pogadać. Nie było to nic nadzwyczajnego, bo często zdarzało się Anicie wychodzić wcześniej do szkoły. Łaziły se z Magdą po mieście. Mimo swojego wieku Anita miała obowiązek wracać do domu zaraz po szkole. Jej rodzice obawiali się, że wieczorem, zwłaszcza w jesienne dni, może przytrafić jej się coś złego. Żeby móc spotykać się z przyjaciółmi, Anita wychodziła wcześniej do szkoły. Na poranne spacery rodzice się zgadzali. Tylko jak wrócisz ze szkoły, to mi zaraz kuchnię posprzątaj, bo ja już nie zdążę, a nie chcę, żebyśmy zarośli brudem, powiedziała matka. Anita obiecała, że posprząta zaraz po szkole i wyszła. Zdziwiła się, że Magda nie była sama. Był z nią Jonatan. Anita myślała, że chce pogadać z nią w cztery oczy. Być może liczyła na to, że Magda się zreflektowała i chce ją przeprosić za to, że uwiodła jej faceta. Najwyraźniej się myliła. Chodźmy na piaskulę, powiedziała Magda. Odpytamy się z tego, co mamy do zaliczenia. Anita nie zapytała nawet, dlaczego akurat tam. Wybór był dość oczywisty. Na piaskuli był spokój, rzadko ktoś się pojawiał, prawie nigdy dorośli. Można było jarać faję i niczym się nie przejmować. Znaleźli sobie przyjemne miejsce, na które słońce rzucało swoje pierwsze, ciepłe już promienie i które było osłonięte przed wiatrem krzakami. Jonatan trzymał się trochę na uboczu, jak gdyby nie chciał dziewczynom przeszkadzać. Magda dostała SMS. Westchnęła głęboko i zagryzła wargi. Spojrzała na Jonatana i kiwnęła głową. Szczać mi się chce, powiedział Jonatan i poszedł w krzaki. Kto to? Zapytała Anita, wskazując telefon Magdy. A matka mi dupę truje, że mam wrócić do domu, powiedziała. Co było dalej? Zapytał prokurator Magdę. Siedliśmy przy tym wzgórku, mówiła Magda. Anita twarzą do mnie. Zaczęliśmy palić papierosy. Jonatan poszedł na wzgórek. Za plecy Anity, niby że chce zrobić siku. Założył niebieskie rękawiczki, w rękach miał kabel od komputera i niebieskie foliowe worki na śmieci. Machał do mnie, Anita nic nie widziała, była tyłem. Dawałaś mu jakieś znaki? Pytał prokurator.
Nie pamiętam, może. Zaszedł ją z tyłu i zaczął dusić kablem. Ona zaczęła charczeć, jęczeć. Jonatan krzyknął, żebym zatkała jej usta. Wyrywała się, krzyczała, machała rękami. Złapałam ją za ręce, żeby się nie uwolniła. Po chwili przestała się szarpać. Jonatan założył jej worek na głowę i jeszcze raz dusił. Potem włożyliśmy jej nogi w drugi worek i przysypaliśmy ją ziemią. Potem wrócili jeszcze na miejsce zbrodni, bo zapomnieli zabrać stamtąd torby Anity z zeszytami i jej kolczyka. Magda zauważyła wcześniej, że wypadł Anicie z ucha. Spakowali wszystko do worka i wyrzucili gdzieś do śmietnika. Tylko dokumenty Anity podrzucili w inne miejsce, żeby zmylić trop. W poniedziałek 31 maja Magda przyszła do szkoły jak gdyby nigdy nic. Całe miasto wiedziało, że Anita zaginęła. Cała szkoła wiedziała, że w piątek 28 maja do szkoły nie dotarła nie tylko Anita, ale także Magda i Jonatan. Jedna z koleżanek z klasy, przesłuchiwana przez policjanta, powiedziała mu: Anita by nie uciekła z domu, to nie w jej stylu. Magda z Jonatanem pewnie ją zamordowali. Policjant pobladł lekko. Nie wiesz, dziewczyno, co mówisz, powiedział. Ona uciekła i na pewno wróci. Taka zbrodnia nie mieściła mu się w głowie. Ale szkoła wiedziała. Wszyscy czuli, że ona wie, co się stało z Anitą, mówiła Gazecie Wyborczej jedna z koleżanek z klasy. Nawet pani pedagog powiedziała, że Magda coś kręci, bo raz mówi tak, raz tak. Ja też pytałam ją, co zrobiliście Anicie. Nie odpowiadała. Dzieciaki z klasy cisnęli tak Magdę, że przestała przychodzić do szkoły. Prokurator przycisnął Magdę tak, że do wszystkiego się przyznała. Oboje zatrzymani złożyli wyjaśnienia, w których stwierdzają, że utrzymywali stosunki seksualne, mówił później prokurator gazecie. Jonatan, że miał najpierw takie kontakty z Anitą, potem z jej przyjaciółką. Magda, że bardzo kocha Jonatana, że kochała go od kiedy się poznali, a on ją odrzucał ze względu na Anitę. Magda wierzyła, że w końcu chłopak będzie należał tylko do niej. Ale to nie był jedyny motyw. Magda opowiedziała prokuratorowi o lekcji informatyki i o tym, że Anita później, kiedy udawała, że wciąż się przyjaźnią, traktowała ją jak śmiecia. Ona mnie ośmieszała i poniżała, powiedziała Magda. A Jonatan? Chłopaku, jaki ty miałeś motyw, żeby zamordować koleżankę, swoją byłą partnerkę? Chciałem wiedzieć, jak umiera człowiek, odpowiedział śledczym. Tak, gówno prawda, wiedzieli doświadczeni policjanci. To nie ten typ bandyty. Anita mnie wkurzała, powiedział Jonatan. Działała mi na nerwy i miałem jej dość.
Na nowym cmentarzu komunalnym w Słupsku najbliższa rodzina, przyjaciele, znajomi ze szkoły i podwórka pożegnali brutalnie zamordowaną przed 3 tygodniami Anitę. Pisał 23 czerwca 2010 roku Dziennik Bałtycki. Urna z prochami nastolatki tonęła w morzu kwiatów. Obok stało zdjęcie ładnej, uśmiechniętej blondynki, jeszcze niedawno żywej i układającej urodzinowe plany. Urodzona 24 czerwca 1992 roku, zmarła 28 maja 2010 roku. Anita została pochowana 2 dni przed swoją osiemnastką. Nad grobem ksiądz, który przez 2 lata uczył Anitę religii, wspominał swoją ostatnią rozmowę z nią. Uczestnicy ceremonii zgodnie podkreślali, że wciąż nie potrafią pogodzić się z tą tragedią. Mama Anity pracuje od wielu lat jako wolontariuszka w Czerwonym Krzyżu, mówiła Janina Dzioba, dyrektor słupskiego PCK. Razem z Anitą bardzo chętnie nam pomagały. Nie możemy się otrząsnąć po tym, co się stało. Szanowni Państwo, tutaj kończy się ta historia. Dodam jeszcze tylko, że oboje, Jonatan i Magda, zostali skazani na 25 lat więzienia. Zakład karny opuszczą w wieku 40 kilku lat w 2035 roku. Jeśli ktoś z Państwa jest zainteresowany przebiegiem procesu, to w najbliższą środę pojawi się appendix dla wspierających i patronów. Będzie w nim też mowa o Oli, kuzynce Magdy, która wiedziała o tym morderstwie, ale nikomu o tym nie powiedziała. Zachęcające? Mam nadzieję. A teraz dziękuję Państwu serdecznie za wysłuchanie tego odcinka do końca i proszę wybaczyć nachalność próśb, a jeśli słuchacie tego na YouTube, dajcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, jeżeli oczywiście uważacie, że moje podcasty mają jakąś wartość. Tylko wasza interakcja może mi pomóc, aby te odcinki stały się choć trochę bardziej popularne, bo nie piszę sensacyjnie, nie mam setek tysięcy wyświetleń, mam tylko albo aż was. Dziękuję zatem z góry i do usłyszenia następnym razem. Pa!